Mała Jane zaraz narysuje swój wymarzony tort. Patrzcie uważnie. Jajka są moje! Dzięki, szefowo. Ojej! Rozbiło się. Ale dobrze, że do miski. Wyjmujemy z niej to, co niepotrzebne. Fuj, jajko jest takie oślizgłe. Co za ohyda. Zostawię tam skorupkę, to nic takiego. Wnuczko, no co ty robisz? Pomogę ci. Pokażę ci fajnego lifehacka babci. Zapamiętuj. O, cukier. Dodam odrobinę dla osłody. Cia nie widzi? Jaką tam odrobinę? Potrzebujemy dużo cukru. Wystarczy. Teraz musimy dodać mleka. Jak to otworzyć? Nie mogę. No otwieraj się! Ojej, wszystko się rozlało. Jestem cała w mleku. Ach, ta dzisiejsza młodzież. Ups, nie ma już mleka, chociaż zostało tu troszkę. Myślę, że to wystarczy. Po co robić zbyt płynną masę? Teraz dodam mąkę, to ważne. Ojej, będę kichać! O nie, jestem cała w mące. O, babciu, nie martw się. To się zmyje. Czemu tak krzyczysz? Spójrz, już niczego na mnie nie ma. Dzięki, pomogłaś mi. Wracam do ciasta. Dodam mąkę. Dodam jej więcej i mieszam. Chociaż po co mi ta trzepaczka? Zrobię to rękami. Spójrz, jak się używa trzepaczki. To takie proste. Nie napełniaj swojej głowy bzdurami. Lepiej użyć robota kuchennego. On robi wszystko za ciebie. Ciasto gotowe. Muszę spróbować. Świetnie. Trzeba dodać troszkę kakao, żeby zrobić ciasto czekoladowe. Gotowe. Wlewamy do okrągłej foremki. Będę miała pyszny torcik. Do piekarnika i czekamy. Super, babciu! A ja jem Oreo. Jest takie pyszne. O właśnie, użyję ciastek do dolnej warstwy. Będę miała kruchy spód z Oreo. A teraz wylewam moje kolorowe ciasto na wierzch. Zrobię to chaotycznie, aby uzyskać ładne przejścia kolorów. I ciasto leci do pieczenia. Och, no wreszcie amatorzy skończyli swoją pracę. Mogę spokojnie kontynuować składanie tortu. Mam już gotowe ciasto. Zabarwiłam je na tęczowe kolory. Tak jaskrawe, że Jane je pokocha. Teraz wlewamy wszystko do okrągłych foremek do pieczenia i wysyłamy do piekarnika. Ważne jest, aby nie zapomnieć o żadnej z foremek. Doskonale. Wszystko jest idealne i pod moją kontrolą. No i proszę. Moje ciasto też jest gotowe. Wyjmujemy. No co za zapach. Przewracamy i stawiamy z wierzchu okrągłą foremkę. Po co? Zaraz zobaczycie prawdziwe piękno i magię. Wlewamy syrop truskawkowy do formy.
W wierzchu dosypujemy kolorowej posypki. Ustawiamy na środku piękną księżniczkę. Co wam to przypomina? Zgadza się, sukienkę. O, czas, żebym ja wyciągnęła biszkopt. Zakładam rękawice i wyjmuję. Myślę, żeby użyć fluff. To płynne pianki marshmallow. Są takie słodkie i pyszne, po prostu palce lizać. To zdecydowanie wszystko, czego potrzebuje moje ciasto. Tylko spójrzcie na te piękne, kolorowe plamy. To mój pierwszy tort. Jestem taka podekscytowana. Piszcie w komentarzach, jak wam się podoba. A ja go udekoruję. Ozdobię obwód tortu kitkatami, a na środku ułożę tęczowe serduszko. Gotowe! A co tam u szefowej? Ja też już mam gotowe moje piękne, kolorowe biszkopty. Wyciągnę teraz wszystko i zacznę składać ciasto. Gotowe. Teraz musimy udekorować wielki tort. Użyję kolorowych posypek. Muszę obsypać nią calutki torcik. Wygląda pięknie i super apetycznie. Ostatnim akcentem jest tęcza na wierzchu. Cudownie. Dodajemy też trochę bitej śmietany. Gotowe. Solenizantko, czekamy na recenzję. Wow, jakie piękne torty! A ten jest taki ciekawy i uroczy. Moją faworytką jest księżniczka. Co trzeba zrobić? Podnieść foremkę? Wow, to ciasto z lalką. Jaki cudowny i apetyczny. Pyszniutki, dzięki babciu. Na zdrowie, moja kochana. Wow, czy to ciasto od Sis? Postarała się. Muszę szybko spróbować. Mmm, bomba!
Awesome!
A to co? Ten tort wygląda rewelacyjnie. Próbuję. Wow!
Mm.
Palce lizać. Idealny tort. Kogo wybrać? No zdecydowanie tort szefowej kuchni. Jest wspaniały. Co? Naprawdę? Jakie to niespodziewane. Żartuję. Nie mogło być inaczej. Jane kończy rysować. Babciu nie śpi.
Oh.
O, już gotowe. Babeczka! Szefowa kuchni zrobi ją bez problemu. Vivien też jest gotowa do pracy. A babcia jak zwykle jest spokojna i pewna siebie. Trwa zacięta rywalizacja między babcią i szefową. Kto zrobi lepszą babeczkę? Babcia czy szefowa? Komu kibicujecie? Napiszcie w komentarzach. Babcia już zaczęła wyrabiać ciasto, a szefowa kuchni przejmuje kontrolę nad mikserem. Babcia daje jasno do zrozumienia, że za nic nie odda zwycięstwa. Jestem tutaj. Zaraz zabarwię ciasto na czerwono. Będę miała najpiękniejsze babeczki. Piękne to ty możesz mieć, ale tylko ja potrafię zrobić pyszne i smakowite.
Robi się naprawdę gorąco. Kto skończy pierwszy? Zostało im tylko dodać mąkę, a mamy tylko jedno opakowanie. Zaraz rozerwiecie worek i nikt nie dostanie mąki. Niech ktoś się podda. Może Vivien potrzebuje mąki? O nie, mąka odleciała. Vivien, znowu wyglądasz jak ciasto. Trzeba tylko dodać mleka i jajek. Nasz pojedynek jeszcze się nie skończył. Muszę tylko upiec biszkopt i będzie prawie gotowe. Nie, to ja mam prawie gotowe. Hej, czy wy już pieczecie?
Okay.
Ja nie mam jeszcze nic gotowego. Dobrze, że używam gotowych biszkoptów. Teraz dodam do ciasta orzeszki. Jane uwielbia orzeszki ziemne. A do orzeszków dorzucę karmel. Pokruszę biszkopty i zrobię babeczkę w szklance. To prawie jak ciasto w szklance, tylko to będzie babeczka. Ważne jest, aby przestrzegać kolejności. Bita śmietana, orzechy i karmel, biszkoptowe okruchy i voilà, mamy to! Mój biszkopt jest gotowy. A raczej mój. Oba ciasta są gotowe. Wyciągnijcie je szybko. Babcia już wycięła okrąg z biszkoptu. Ale szefowa kuchni już zrobiła odpowiedni rozmiar dla babeczki. Babciu, powinnaś się pospieszyć. Tak, tak, już nakładam warstwy kremu. Dorzucę jeszcze truskawek, skończyłam. Nie, to ja skończyłam, a moja babeczka naprawdę spodoba się małej Jane. Dodam też gałkę lodów i czekoladową posypkę. No i oczywiście syrop czekoladowy. Nie może zabraknąć listka mięty. Voila! Wow, wszystko pachnie tak dobrze. Przejdźmy do tej babeczki w szklance. Jaka dobra! Karmel i orzechy. Co może być lepszego? Pyszka, siostrzyczko.
Okay.
A co tu na mnie czeka? Myślę, że babcia to robiła. Tak, to jej popisowy krem. Co my tu mamy? To zdecydowanie szefowej kuchni, tylko ona mogła zrobić coś takiego. Idealny deser. Co wybrać? Najbardziej smakuje mi babeczka Sis.
Okay.
Co? Ja wygrałam? Wow! Ciekawe urządzenie.
Okay.
Na początek chcę jajka. Mhm. Jasne.
Okay.
To działa, patrzcie! Mogę powiększać rzeczy.
Okay!
Wiem, jak przygotować smaczne jajka. Co więcej, będą nie tylko pyszne, ale i ładne. Użyję specjalnej foremki. Moje danie będzie wyglądało niczym zajączek. Tylko spójrzcie. A ja przetestuję swój przyrząd na jajku. Patrzcie, kurczy się? To dziwne. Musiałem nacisnąć zły przycisk.
Okay.
Spróbujmy jeszcze raz. O, działa! Czy to na pewno można będzie jeść? Absolutnie tak. To prawdziwy przełom naukowy. Dziewczyny, nie przeszkadzajcie. Zrobię teraz gigantyczne jajko sadzone.
Zobaczcie, jakie to fajne. To największe żółtko, jakie w życiu widziałem. Eksperymenty nie są teraz najlepszym pomysłem. Nie ma nic lepszego niż klasyczny przepis na jajka. Najpierw trzeba rozbić je do specjalnej foremki, a następnie wrzucić to do wrzącej wody. Teraz czas na awokado. Trzeba je pokroić i rozgnieść. To mój ulubiony sos guacamole. Rozsmaruję go na tostach. Zobaczcie, jakie to piękne. Pozostaje tylko udekorować to wszystko rzodkiewkami. Pożywne śniadanie gotowe. Moje pierwsze na świecie gigantyczne jajko sadzone też wygląda dobrze. A z keczupem będzie najpyszniejsze jajko w historii. A moje jest najsłodsze. Zobaczymy, co wybierze Leo. Ciekawe. Jajko w kształcie zajączka. Nie dość, że piękne, to jeszcze i smaczne. Jane, odwaliłaś kawał dobrej roboty. A teraz spróbujmy, co przygotowała dla mnie Emma. Jej kanapki wyglądają troszkę dziwnie. Co to takie zielone? Nie znoszę awokado.
No.
Profesorze, w panu cała nadzieja. Wygląda jakoś tak prosto. Ale dokonałem wielkiego odkrycia.
Hmm.
Jane, gratulacje, zrobiłaś najsmaczniejsze i najpiękniejsze jajko. Dzięki, Leo. Chyba Leo ma dla nas nowe zadanie. Właśnie tak, tym razem zróbcie dla mnie sałatkę. To proste i jasne. Sałatka? Już się robi.
Hmm.
Oczywiście najlepsza sałatka będzie ze świeżych warzyw. Zaraz je tutaj wyhoduję. Wykorzystam do tego eksperymentalną farmę. Najważniejsze to dokładnie podlać nasiona. Nic prostszego. Profesorze, chyba przesadza pan z wodą. Ups, rzeczywiście. Muszę natychmiast usunąć ten potop. Nie chcę, żeby moja sałata rosła w brudnej wodzie. Patrzcie, udało się. My tu gadu gadu, a sałata już urosła. Najwyższy czas zbierać plony. A teraz bułka. Potrzebuję jej po to, żeby zrzucić na nią fasolę w sosie pomidorowym. I figurka dinozaura do dekoracji mojej sałatki. Patrzcie, co za podanie! Pięknie! A wy co tak siedzicie? Czas leci! A, racja! Troszkę się zapatrzyłam i zapomniałam. Biorę ogórka i troszkę papryki. W sałatce najważniejszy jest sposób podania. Moja będzie w kształcie słodkiego małego pieska. Ładny, co? Wspaniały! Nigdy nie słyszeliście o dressingu? Śmietana idealnie pasuje do każdej sałatki.
I właśnie ona trafi na talerz jako pierwsza. Następnie pokruszony ciemny chleb. Będzie niczym jadalna ziemia. Teraz zrobię piękne kwiaty z warzyw. Wyrosną właśnie z tej chlebowej ziemi. To się nazywa profesjonalne podanie. A nie jakiś tam piesek. Dość zabawy. Czas zdecydować, czyja sałatka jest najsmaczniejsza. Profesorze, zacznijmy od ciebie. Ten dinozaur smakuje całkiem nieźle. Czyżby był z czekolady? Spróbujmy reszty. Fu, fasola? Nie cierpię jej. Jestem na nie. Jak możesz? Jane, twój piesek jest bardzo słodki i sałata też nie jest zła. Dałam z siebie wszystko. Teraz czas na kulinarne arcydzieło Emmy. Przygotowała nie sałatę, a cały ogród. Fu, czarny chleb rzeczywiście jest jak ziemia. Nie tylko z wyglądu, ale i w smaku. Ochyda. Wygrywa Jane, gratuluję.
Aha.
W dzieciństwie uwielbiałem kręcić się w kółko na krześle. Wystarczy tej zabawy. Teraz chcę kawę. Będzie kawa. Jasne. Świetny pomysł, już wiem co robić. Do zaparzenia kawy użyję aparatu, który niedawno skonstruowałem. Służy do robienia rozmaitych mieszanek.
No.
Czemu by nie zrobić w nim kawy? Ważne, aby być bardzo ostrożnym. Wsypię ziarna kawy do dużej kolby. Następnie upewnię się, że kolba znajduje się nad ogniem. To musi się udać. Temperatura rośnie, to znaczy, że idzie dobrze. Patrzcie, kawa płynie, a więc eksperymentalny napój dla Leo będzie gotowy.
Mm.
Kawa musi przede wszystkim dobrze smakować. A co wszyscy uwielbiają? No właśnie, kokosy, a dokładniej mleko kokosowe. Aby je zrobić, należy pokroić kokosa na kawałki i wydobyć z niego to, co najsmaczniejsze. Dlatego pokroiłam kokosa na kawałki i wrzuciłam do blendera. No i mleko kokosowe mamy gotowe. Czas na białą czekoladę. Należy umieścić ją w mleku i roztopić. Zostało już tylko troszeczkę. Zetrę resztę czekolady. To będzie dekoracja. A gdy moja autorska kawa trafi już do szklanki, można posypać ją resztą czekolady i udekorować owocami. To będzie pyszne.
Wow!
Tylko że to nie jest żadna kawa.
Bingo!
Kawa powinna być ciemna, a to znaczy, że bez prawdziwej czekolady się nie obejdzie. Dlaczego by nie zalać czekoladowej kulki gorącym mlekiem? To już bardziej przypomina kawę. Leo, czas wybrać zwycięzcę.
No, proszę, czekamy. Co tym razem zrobił profesor?
Okay.
O fu, ochyda, to jest mega gorzkie, wcale mi się nie podoba.
No.
Chyba gotowanie nie jest moją specjalnością. A co przygotowała Emma? Mmm, niezłe. Ale co to za suszone owoce? Nie pasują tu. To tylko dekoracja. Jane, no cała nadzieja w tobie. Mmm, to jest naprawdę dobre. Gratuluję kolejnej wygranej. Znowu zrobiłaś coś nierealnie pysznego. Jestem prawdziwą kucharką.